Over the horizon.
Praca domowa. Kiedy tata wrócił dzisiaj z biura, miał pod pachą wielki tornister i nie wyglądał na zadowolonego. Chciałbym, żebyśmy wcześniej zjedli kolację, powiedział tata. Przyniosłem z pracy robotę, musi być gotowa na jutro rano. Mama ciężko westchnęła i powiedziała, że zaraz poda kolację. A ja zacząłem opowiadać tacie, jak było dzisiaj w szkole. Ale tata mnie nie słuchał. Wyciągnął ze swojego tornistra mnóstwo papierów i zaczął je przeglądać. Szkoda, że tata nie słuchał, bo w szkole miałem dzisiaj świetny dzień. Strzeliłem Alcestowi 3 gole. A potem przyszła mama i powiedziała, że podano do stołu. Jedzenie było super. Zwykle w domu dobrze jadamy. Była zupa, befsztyk z pire. Pire jest strasznie śmieszne, bo można na nim robić rysunki widelcem. I ciasto, które zostało z obiadu. Szkoda tylko, że nikt nic nie mówił, a kiedy znów próbowałem pochwalić się tacie tymi 3 golami, powiedział mi tylko: jedz. Po kolacji, kiedy mama zmywała w kuchni naczynia, my z tatą poszliśmy do salonu. Tata rozłożył swoje papiery na stole, na którym stał różowy wazon, zanim się stłukł. A ja bawiłem się samochodzikiem na dywanie. Brum! Mikołaj, przestań hałasować! Krzyknął tata. Wtedy się rozpłakałem i przybiegła mama. Co się dzieje? Spytała. To, że mam pracę i potrzebuję spokoju, odpowiedział tata. Mama powiedziała, że mam być grzeczny i nie przeszkadzać tacie, jeśli nie chce zaraz iść do łóżka. Ponieważ nie chciałem iść do łóżka, wieczorem zwykle nie chce mi się spać. Spytałem, czy mogę poczytać książkę, którą dostałem od stryjka Eugeniusza ostatnim razem, jak u nas był. Mama powiedziała, że to bardzo dobry pomysł. Więc poszedłem po książkę od stryjka Eugeniusza. To bardzo fajna książka. O paczce kumpli, którzy szukają skarbu, ale nie mogą znaleźć, bo mają tylko połowę mapy, która mogłaby ich doprowadzić do skarbu. I ta połowa, którą mają, jest do niczego, jeśli nie znajdą drugiej połowy. Wczoraj, kiedy mama zgasiła światło w moim pokoju, doszedłem do niesamowitego momentu, w którym Dick, szef kumpli, jest w starym domu razem z Garbusem. I tata zaczął krzyczeć. Cholerne pióro! Akurat teraz przestało pisać! Mikołaj, przynieś mi swoje pióro! Więc zostawiłem książkę na dywanie, poszedłem do pokoju po pióro, które dostałem od Buni i pożyczyłem je tacie. Wokół domu Garbusa szalała straszna burza z piorunami i błyskawicami, ale Dick wcale się nie bał. A potem z kuchni przyszła mama i usiadła w fotelu naprzeciwko taty.
Uważam, powiedziała mama, że pan Muszbum przesadza. Przy pensji, jaką ci płaci, nie powinien zmuszać cię do pracy po godzinach. Jeśli masz dla mnie lepszą posadę, powiedział tata, to bądź tak dobra i mi ją wskaż. Brawo, powiedziała mama, świetny dowcip. Nie staram się być dowcipny, krzyknął tata. Staram się skończyć tę pracę na jutro rano, jeśli moja droga rodzina mi pozwoli. Co do mnie, powiedziała mama, to masz moje pozwolenie. Idę na górę posłuchać radia. Porozmawiamy jutro, kiedy się uspokoisz. I mama poszła na górę do swojego pokoju. Wróciłem do książki od stryjka Eugeniusza. Kiedy to Dick, szef kumpli, jest w domu u Garbusa. Na dworze szaleje burza, ale Dick się nie boi. Jeden z papierów taty spadł na dywan. Cholera, powiedział tata. Mikołaj, podnieś mi ten papier i idź zamknąć drzwi. To niesłychane, że w tym domu nie zamyka się drzwi. Więc podniosłem papier i poszedłem zamknąć drzwi od stołowego. To prawda, że w domu zawsze zapominamy o zamykaniu drzwi i robią się przeciągi. A potem tata krzyknął, że skoro już tam jestem, to żebym przyniósł mu z kuchni szklankę wody. Przyniosłem tacie szklankę wody i znów zacząłem czytać fajną książkę od stryjka Eugeniusza o kumplach, którzy mają pół mapy, żeby znaleźć skarb. Ale wtedy drugi papier spadł tacie na dywan i tata kazał mi iść zamknąć drzwi od kuchni. Kiedy wróciłem, tata spytał, jak napisałbym słowo przynależeć. Powiedziałem, że ja bym je napisał przez RZ. Tata westchnął i kazał mi iść po słownik, który stoi w biblioteczce. Zanim mu go przyniosłem, zajrzałem do środka, ale nie znalazłem słowa przynależeć. Może nie zaczyna się na przy, tylko jakoś inaczej. Dałem słownik tacie, położyłem się na dywanie i doszedłem do momentu, kiedy Dick w czasie burzy z piorunami i błyskawicami chodzi po korytarzach domu Garbusa i wtedy ktoś zadzwonił do drzwi. Idź otworzyć, Mikołaj, powiedział tata. Poszedłem otworzyć i to był pan Bledur. Pan Bledur to nasz sąsiad, który bardzo lubi przekomarzać się z tatą, ale tata nie zawsze lubi, jak pan Bledur się z nim przekomarza. Cześć, Mikołaj, powiedział pan Bledur. Twój biedny ojciec jest w domu? Wracaj do swojej nory, Bledur, krzyknął tata z salonu. To nie jest pora na to, żeby mi przeszkadzać. Wynoś się. Więc pan Bledur wszedł ze mną do salonu i kiedy znów czytałem, jak Dick idzie korytarzem w domu Garbusa podczas burzy, pan Bledur powiedział: Przyszedłem spytać, czy nie zagrałbyś w warcaby. Nie widzisz, że jestem zajęty? Spytał tata. Mam ważną pracę do skończenia na jutro rano. Pozwalasz swojemu szefowi wchodzić sobie na głowę i on to wykorzystuje, powiedział pan Bledur. Ja jestem wolnym strzelcem, ale gdybym miał szefa i gdyby mój szef chciał mi dać robotę poza godzinami pracy, to ja bym powiedział mojemu szefowi, to ja bym mu powiedział, nic byś mu nie powiedział, krzyknął tata. Po pierwsze, bo jesteś tchórzem, a po drugie, bo żaden szef by ciebie nie chciał. Kto jest tchórzem i kto by kogo nie chciał? Spytał pan Bledur.
Dobrze słyszałeś, powiedział tata. A jeśli nie rozumiesz, to już nie moja wina. Teraz daj mi pracować. Ach tak? Zapytał pan Bledur. Tak, odpowiedział tata. Wtedy podniosłem książkę, wsadziłem ją sobie pod pachę i krzyknąłem. Mam tego dość! Idę się położyć! I wyszedłem. A tata i pan Bledur, którzy trzymali się za krawaty, patrzyli na mnie wielkimi oczyma, jakby byli zdziwieni. No bo co w końcu, kurcze blade? 20. raz czytałem tę samą stronę w mojej książce. I wiecie, co wam powiem? Uważam, że naszym tatusiom każą za dużo pracować. I kiedy po całym dniu człowiek wraca zmęczony ze szkoły, nie może znaleźć nawet chwili spokoju.